Dzisiejszy filmik jest o fast foodowej restauracji w Stanach, która się nazywa Wendy's. I mimo to, że Wendy's nie jest w Polsce i chyba też nie jest w Europie, to jest piątą najbardziej popularną restauracją fast foodową w Stanach. I osobiście nie jestem jakimś dużym fanem fast foodów, ale jak będziesz w Stanach i będziesz ciekawy, jakie są fast foody. To polecam, żebyś wypróbował Wendy's, bo tego nie znajdziesz w Polsce. I jakbyś był w Stanach, to teraz będziesz wiedział, czy się tam zatrzymać, czy nie. Ogólnie bym powiedział, że Wendy's jest mniej więcej jak Burger King albo McDonald's. To znaczy, że większość czasu albo zamówisz jakiegoś burgera, albo kanapkę z kurczakiem. I frytki. Ale oczywiście też mają większy wybór, ale najpierw zaczniemy od burgerów. I jak sam chcesz zobaczyć, co oni oferują, to sprawdź ich stronę tutaj. I żebyś wiedział, oni mi za to nie płacą, ale jak pracujesz dla Wendy's i chcesz mi zapłacić, to zadzwoń do mnie. To zaczniemy od tego, że oni mają coś takiego, co się nazywa. Italian Mozzarella Cheeseburger. I z tego co tutaj widzę, to to jest raczej taki specjalny burger. I nie jestem pewny, czy zawsze go mają, czy tylko w tej chwili możesz kupić go. I jak widzisz po zdjęciu, to to jest prawdopodobnie bardzo autentyczne włoskie. Że jakby jakiś Włoch to zobaczył, to by tak powiedział, tak mama mnie, tak jak moja babcia robiła, albo coś takiego, prawdopodobnie. Nie, okej, okay, oczywiście, że nie. I większość czasu w Stanach oni biorą jakieś jedzenie z innego kraju i potem tworzą jakieś amerykańskie jedzenie, które tylko bardzo o tyli ludzie by chcieli jeść. Welcome to America, baby. To, co jest w panierce, to to jest smażony ser. I też dodali jakiś sos... Z pomidorów. Widocznie dlatego jest włoskie? I żebyś wiedział, ich burgery, to znaczy ten kotlet nie jest okrągły, on zawsze jest kwadratem. I to jest część ich marketingu, że oni mówią: We don't cut corners, to znaczy, że nie obcinamy. Um, rogi. Jakbyś nie wiedział, co znaczy we don't cut corners, to mniej więcej znaczy, że my to robimy porządnie i nie kombinujemy albo coś takiego. I oni tak mówią, przez to, że część ich marketingu jest, że oni zawsze, zawsze niby używają świeże mięso, które nigdy nie było zamrożone. I jakbyś był bardzo głodny, to zawsze możesz zjeść ten Italian mozzarella cheeseburger double, i tutaj masz podwójne patties, beef patty, to jest ten kotlet, który jest w tym burgerze. I ha, oczywiście muszą mieć Italian mozzarella cheeseburger triple. Zobacz, to jest... I mean, come on, that's ridiculous. Nawet nie wygląda prawdziwe. Ale oczywiście musisz wiedzieć, że wszystkie te zdjęcia tutaj Dużo, dużo, dużo lepiej pewnie wyglądają niż jak to będzie wyglądało, jak to naprawdę kupisz. I też chcę tutaj zwrócić uwagę, że oczywiście pod każdym burgerem, i to jest z ich strony, to oni mają ile kalorii taki burger ma. I mimo to, że tak popatrzyłam na tego burgera i pomyślałam, hmm, to wygląda dobrze. A jak zobaczyłam, że on ma prawie 1500 kalorii, to pomyślałam, ja, yeah, okej, okay, ja tego nie będę jadł, bo normalny człowiek powinien mieć tak 2000 kalorii w jeden dzień. To znaczy, że jakbyś to zjadł, to już praktycznie nic innego nie możesz jeść przez cały dzień. Okej, okay, to lecimy dalej. Następny burger to jest ten Bourbon. Bacon Cheeseburger i ja, wygląda dobrze, ja bym to zjadł. Też mają Bourbon Bacon Cheeseburger Double i nawet Bourbon Bacon Cheeseburger Triple. I z tego co widzę to jest tutaj mięso, ser, boczek i też chyba coś takiego jak krążki cebulowe. Następny burger to jest ten Pretzel Bacon Pub Cheeseburger. Też mamy Pretzel Bacon Pub Double i oczywiście musi być... Pretzel Bacon Pub Triple. To posłuchaj, jak ty tak bardzo, bardzo, bardzo chcesz mieć zawał serca, to możesz pojechać do Wendy's. Ale nie, ten burger wygląda pyszne, bo ja bardzo lubię takie precle. Ale jak chcesz coś mniejszego i bardziej takie tradycyjne z Wendy's, to możesz spróbować Dave's Single. I to nie jest o mnie, to nie chodzi o mnie, że oni tak, wow, hej, słyszałeś, że. Dave z Ameryki robi filmik o nas, to my stworzymy taką kanapkę, która się nazywa Dave's Single. Nie, ten facet, który zaczął Wendy's tak wiele lat temu, on chyba już nie żyje, on miał na imię Dave. Ale jak mamy Dave's Single, to oczywiście mamy Dave's Double i, yeah, you guessed it, Dave's Triple. Tak jak mówię, zawał serca Wendy's. To się równa. I jak lubisz Arnolda Schwarzeneggera, to następna kanapka jest dla Ciebie, bo ta kanapka się nazywa The Baconator. Zamiast The Terminator to jest The Baconator, przez to, że The Terminator, ter Terminator. On chciał Ciebie zabić, to, był, to była Jego misja, żeby Ciebie zabić i tak samo ten Baconator przez to, że jest tak dużo boczku i mięsa, to też Cię zabije, ale tylko, że przez zawał serca, ale jak nie chcesz mieć duży zawał i wolisz tak taki mniejszy zawał serca, to możesz zamówić Son of the Baconator. I wtedy, jak będziesz miał ten zawał, zamiast mówić Son of a bitch, to powiesz Son of the Baconator. Też mamy Big Bacon Classic. Te zdjęcia wyglądają super, ale ci gwarantuję, że jak ty zobaczysz, jak to wygląda naprawdę, pomyślisz tak, ugh, czemu ja to zamówiłem? Ale niestety tak jest. I na pewno już zgadłeś, że też mamy Big Bacon Classic Double i... Tak, masz rację. Big Bacon Classic Triple. I żebyś wiedział, single to jest pojedynczy, double jest podwójny i triple jest potrójny, tak się mówi? Też mamy Bacon Double Stack. I tutaj widzisz, że to są mniejsze burgery. Też mamy Junior Bacon Cheeseburger. To jak masz syna i on ma takie same imię jak ty, to możesz mu kupić ten Junior bacon cheeseburger. Też mamy Junior cheeseburger deluxe. Ale jak deluxe jest za bardzo, deluxe to jest tak jak luksusowe albo coś takiego. To jak deluxe jest za bardzo luksusowe dla ciebie, to możesz zamówić po prostu Junior cheeseburger albo double stack. I też mają Junior Hamburger, ale ten Junior Hamburger to widocznie jest tak, nie wiem, dla biednych wieśniaków, że tam, tam nic nie ma. Okej, okay, może to jest dla biednych wieśniaków albo dla ludzi, którzy nie chcą mieć zawał serca? Okej, okay, to już widziałeś burgery, teraz mamy prawie to samo, tylko z kurczakiem. To jest taki chrupiący kurczak i to się nazywają chicken sandwiches, że w Stanach nie ma czegoś takiego jak chicken burger. Nie wiem, to było wymyślone w Europie, nigdy nie słyszałam żeby ktoś powiedział chicken burger w Stanach. My po prostu mówimy chicken sandwich. To jak widzisz, mamy ten Italian mozzarella chicken. To jest prawie to samo jak ten burger, tylko z taki crunchy, crispy chicken. Też mamy pretzel bacon pub chicken. Mamy tutaj spicy pretzel bacon pub. I jak nie chcesz smażonego kurczaka, to mają grilled pretzel bacon pub i... A ten kurczak jest grillowany i niesmażony. Tak zamawiasz, to mówisz tak, oh, no thank you. No heart attacks for me today, please. I też tutaj mają spicy chicken nuggets. Ale możesz oczywiście zamówić tylko zwykłe chicken nuggets. Jak nie chcesz spicy, to mają zwykłe też. Też mają spicy chicken sandwich. Też mamy classic chicken sandwich. I jak nie chcesz smażone jedzenie, jeszcze raz, to mają grilled chicken sandwich. I oczywiście widać różnicę, że ten grilled chicken sandwich ma 350 kalorii. Zamiast ten triple bacon cheeseburger, który miał 1500, też mamy coś takiego jak Asiago Ranch Classic Chicken Club. I jakbyś nie wiedział, Asiago to jest taki rodzaj sera. I oczywiście też możesz zamówić Spicy Asiago Ranch Club. Club to jest taki rodzaj kanapki. Chyba on ma uh, boczek. I chyba dlatego się nazywa Club. So you can be part of the Boczek Club. Albo nie, raczej The Heart Attack Club. Też mamy Grilled Ossiago Ranch Club e Crispy Chicken BLT. BLT to jest taka standardowa kanapka w Stanach, to znaczy bacon, lettuce, tomato. Bacon jest boczek. lettuce to jest sałata i tomato jest pomidor. I jak jesteś biednym wieśniakiem, którego nie stać na większą kanapkę, to możesz zamówić ten crispy chicken sandwich. Co tam jest? Po prostu majonez i sałata? That's it? Dodatkowo oni nie tylko mają frytki, tak jak widzisz tutaj, ale też możesz zamówić różne rzeczy, na przykład chili. Tak, oni sprzedają chili. Jak zamawiasz um, taki posiłek, to zamiast frytek możesz zamówić chili. Ale jak nie chcesz chili ani frytek, to możesz zamówić po prostu ziemniaka. I jak widzisz, mają różne ziemniaki tutaj, że jest jakiś sour cream and chive. Chive to jest taka zielona cebula. Szczypiorek chyba tak się nazywa, tak. To jest, to jest chive. Też mają bacon cheese baked potato i... Chili and cheese baked potato, albo po prostu cheese baked potato. Ale jak wolisz frytki, to mają najróżniejsze frytki. Mają garlic fries, to znaczy frytki z czosnkiem. Ale nie sądzę, że to jest prawdziwy czosnek. Prawdopodobnie to jest tylko ta przyprawa. Też mają pub fries, nie jestem pewny, co to jest. Oni też mają baconator fries, to to jest ten, ten boczek, który cię zabije. Tak jak Terminator przez zawał serca. Tylko, że z frytkami i nie z burgerem tym razem. Też mają chili cheese fries i po prostu zwykłe cheese fries. Ale jak nie chcesz jeść tuste, niezdrowe i bardzo kaloryczne jedzenie, to nie iść do Wendy's. Ale jak byś i tak tam poszedł, to oni też mają sałatki. I każdy wie, że dlatego ludzie chodzą, żeby jeść fast food żeby zjeść sałatki. Ale oni tutaj mają Parmesan Caesar Salad. Też mają Southwest Avocado Salad. I ogólnie ten awokado wygląda dobrze. Prawdopodobnie nie wygląda tak dobrze w rzeczywistości. Ale prawdopodobnie to mięso jest tak jak mega sztuczne i smakuje guma, ale nie wiem, ja tego, ja tego nie jadłem. Też mają taco salad, że tutaj masz jakieś naciosy i apple pecan salad. Pecan to jest taki orzech. I osobiście nie polecam, żebyś jadł śniadanie w fast foodowych restauracjach, bo mi po prostu amerykańskie śniadanie nie smakuje i bym się założył, że dla większość Polaków amerykańskie fast foodowe śniadanie też... Tobie nie będzie smakowało. Ale sam zobaczysz co oni tutaj mają w Wendy's. A po pierwsze, mają croissants. To croissanty? Croissanty? Nie wiem, ktoś mówi po polsku. To bardziej wygląda jak buka niż croissant, ale jest takie flaki, takie chrupiące. Mamy Maple Bacon Chicken Croissant. Maple to jest klon, to jest takie drzewo. To prawdopodobnie tam jest. Uh syrop klonowy albo coś takiego w tym boczku. Też mamy sausage, egg and Swiss croissant. Widocznie to jest ser szwajcarski, ale to nie jest, nie, to nie jest ser szwajcarii. Po prostu się nazywa szwajcarski, ale on nie jest dobry. I ten sausage, że to nie jest burger, to jest mięso nie z wołowiny, ale z wieprzowiny i ma taki bardzo dziwny smak. I też mamy bacon, egg and Swiss croissant. Ale jak chcesz spróbować a biscuit, taki amerykański biscuit. Bo biscuit w Anglii znaczy ciasteczko, ale w Stanach biscuit to jest taka dziwna buka, taka bardzo krusząca, która jest bardzo popularna na śniadanie w Stanach. Tutaj mamy sausage egg and cheese biscuit, też mamy bacon egg and cheese biscuit, honey butter chicken biscuit, albo po prostu możesz kupić sam biscuit. U, i też mają sausage gravy and biscuit. Sausage gravy, gravy to jest taki sos z mięsa wymieszany z mąką. To tutaj widzisz, oni wzięli po prostu ten tłuszcz z tych uh, pork sausages. To jest, taki, to jest takie mięso mielone uh, wołowe. Nie, sorry, wieprzowe. To jak smażą to mięso, to biorą ten tłuszcz, mieszają wtedy chyba z wodą albo z mlekiem i dodają mąkę i przyprawy. I masz ten gravy. I wtedy otwierają ten byskiet, tą kruchą bułkę, i na tej bułce leją ten gravy. Jest bardzo dziwne. Ja nie wiem, czy będzie Ci smakowało, ale warto spróbować, jak będziesz w Stanach. I też po prostu mamy Sausage Biscuit. I mają tam kilka innych rzeczy, ale nic ciekawego. Jakieś tam jabłka albo coś. Nie będę Ci tego pokazywał. Skończymy na tych Frosties, bo Wendy's jest znane przez to, że mają Frosties. To, to jest takie shake. Jak lubisz shaky, Szejkowce, nie wiem, to możesz spróbować te Frosties. One ogólnie są niezłe i jak widzisz, mamy tutaj Classic Chocolate Frosty i też jest Peppermint Frosty. I nie wiem, czy mają ten Peppermint Frosty przez to, że są prawie święta teraz, albo czy po prostu zawsze mają ten Peppermint. I jakbyś nie wiedział, peppermint po prostu jest mięta. Albo pomyśl, jak są takie laski na święta, które są takie biało-czerwone, to. O, to, to jest peppermint. To to wszystko na dzisiejszy filmik. Daj znać w komentarzach, czy Ty byś chętnie zjadł uh, w Wendy's, czy myślisz, nie, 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 nie chcę mieć zawału. Uh, I jak byłeś w Stanach, albo mieszkasz w Stanach, to czy byłeś w Wendy's, czy jadłeś w Wendy's, czy Ci smakowało, czy tam jesz, czy myślisz tak, nie, no, no zawały dla mnie today. To mam nadzieję, że dzisiejszy filmik Ci się podobał. Jak chcesz więcej takich filmików, to napisz w komentarzach, i zobaczymy się niedługo. Na razie. Cześć.